Witam Was, akwaryści. Żeby nie być gołosłowym, to po tygodniu Wam pokazuję właśnie tą 25, która była po przecince. I praktycznie ona jest znowu do przecinki. Tam tył już niemalże wychodzi spod akwarium. Także tylny plan już jest do przycięcia. A są tacy, co twierdzą, że na tej belce rośliny nie mogą rosnąć. Rosną, niemożliwe, że rosną. Więc jak widać rosną. Oczywiście tu rośliny są mega nawożone przez te rybcienie. Także nawozu tu nie brakuje. No i też to na pewno sprzyja temu, że sobie rosną. Wystarczy małe światełko i roślina będzie biła do góry. Tu zawitał nowy osobnik, o, bojowniczek. Bojowniczek, bojowniczek. Będzie sobie pływał w nowej 50, którą myślałem, że już Wam pokażę, ale niestety się to wszystko przyciąga w czasie. O, coś to, o. Coś to mi skacze, skacze. Może Wam pokażę. Jako tako zbiornik już mamy. To oczywiście co z góry. Kawałek styropianu to będzie pod spodem. Tylko muszę jeszcze dociąć sobie płytę. Gdyż widzimy, tu spod szafki odstaje 5 cm i z drugiej strony 5. I tak myślałem, żeby nie wystarczyło, wiecie, sam styropian. Ale trochę się boję, bo jednak akwarium będzie wystawało, rok będzie wystawać poza stoliczek, poza szafkę i się boję, żeby mi to nie strzeliło. Nie wiem, wolę. Nie chcę w sumie za bardzo. Nie powinno, ale lepiej dociąć jeszcze. Coś muszę wykombinować, by właśnie dociąć płytę. Tu oczywiście będzie czarne. Teraz jest białe, bo jest białe, ale będzie czarne. Ten filtr, który tu widzimy na powietrze, wyląduje w tej 25, a ten pad mini będzie właśnie w mojej 45. Gdyż ja myślałem, że akwarium 50 na 30 ma 54 litry, a po obliczeniu wyszło, że ma 45. No ale trudno, taki zbiornik będzie. I wystarczająco, jest całkiem spoko. Nie dość, że akwarium będzie nieco większe, ryb troszkę mniej, także będzie spoko. Tu rośliny widzimy w bardzo ładnej kondycji, nawet na samym spodzie jest spoko.
O. To oczywiście są poobgryzane, ale to przez rybcie. Molinezy lubią skubać te roślinki delikatne. No, oczywiście tak sobie się zbiornik prezentuje. Myślałem, że już nie będę go ciął przed sprzedażą, ale chyba jednak będzie trzeba. Gdyż no właśnie nie wyrobiłem się w czasie z tą 45. Wiecie, ja to akwarium chciałem z pokrywą, ale pokrywa do takiego zbiornika 50 na 30 kosztuje 150 zł. No to jest jakaś masakra. Także zdecydowałem, że wyląduję tu, bo właśnie beleczka 50 cm z firmy Hubpet, dokładnie taka sama jak ta, tyle że dłuższa. No wiecie, taka belka 70 zł, no to przez pół niż pokrywa, wiemy, dobrze też wiemy jakie jest oświetlenie w pokrywie, że to by raczej nie działało. Znowu by trzeba było zainwestować w jakieś oświetlenie i wyszłoby, że sama pokrywa z oświetleniem 200 zł, nie? To na taki mały zbiorniczek to jest jakaś masakra, nie? No tu cały zestaw sprzedam za 150, jak dobrze pójdzie, jak nie to za stówę. Z rybami, ze wszystkim, akwarium praktycznie nowe. A tu za samą pokrywę miałbym dać 200 zł, no coś tu jest. No tak nas doją, tak nas doją i nic na to nie poradzimy. Sorry, że gdzieś tak z łapy, ale chciałem wam właśnie wszystko pokazać, co i jak. Jak zrobię tą 45, to wam pokażę. Tu oczywiście roślinki sobie czekają w tym zbiorniku, zobaczcie się. To wszystko to żabienice. Pełno sadzone. To wszystko będzie za żabienice. Ta 45. Także będzie ciekawe. Jak zarośnie mi <clears throat> z tymi żabienicami, to też będzie masakra. To wszystko działa świetnie, także. Dobra, to do następnego filmiku. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.